Cześć, witam Was. A to taki pierwszy filmik z takiej serii, a mianowicie chodzi o wymianę baterii. Widzicie po moim A168 z negatywowym wyświetlaczem. Zobaczcie, pierwszy objaw, jak że jest słaba bateria, to przytrzymujemy po prostu sobie światło. O, zegarek mówi papa. Więc po tym wiemy, <laughs> najczęściej możemy poznać, że coś się dzieje. Więc wyjmijmy sobie ją, zobaczymy, jak to wygląda. Szczerze nie wiem, ile ona tutaj wytrzymała, ta poprzednia, ale już kilka lat na pewno. Więc mam tutaj śrubokręt. Dzisiaj taki test tak naprawdę takiego, czy to dobrze będzie mi nagrywało. Widzę, że troszkę gubi ostrość, więc mam nadzieję, że nie będzie to przeszkadzało. Moi drodzy, najważniejsza rzecz z tego całego filmiku, przygotujcie sobie jakieś takie opakowanko. Nie omijajcie tego kroku, obiecuję wam, że to się źle skończy zazwyczaj. Ja już się przekonałem, jak potem takie śrubki sobie szukam na dywanie. Nie jest to nic fajnego. Mam tu trochę inny kąt kamery niż zazwyczaj, więc wybaczcie, jak coś tu się będzie nie zgadzało z ostrzeniem, bo wiecie, jak przykładam w inne miejsce, no to telefon chciałby od razu wyostrzyć w to miejsce. Tak to się dzieje. Mam nadzieję, że jako tako. Czekajcie, widzicie, o, może w tą obrócę. O, nie wolno pojemniczka wyrzucić. O. Oczywiście dekielek jest, pod dekielkiem jest uszczelka, więc pamiętajcie o tym. O, jest sobie tutaj ta uszczeleczka, niech ona sobie leży, a jak wam zostanie na dekielku, to ją odlepcie najlepiej i umieśćcie znowuż tej odpowiedniej rynience tutaj na nią, żeby zachować wodoodporność po prostu. I teraz tak, jedna z znowu ważniejszych rzeczy, otwierajcie tą klapkę delikatnie, bo widzicie, co tutaj, czekaj, zbliżę, czekajcie, czekajcie. O, ta sprężynka. Nie zgubcie tego. Nie jest to tak jak w innych filmikach gdzieś widziałem kiedyś za granicą, Matko Boska, że jest to sprężynka, która ma nam odstrzelić klapkę, żeby było łatwiej ją <laughs> zdjąć. Nie, nie, nie. To jest po prostu połączenie tego tutaj głośniczka, takiego piezoelektrycznego bodajże, tak to się nazywa. Nawet widać ślad po tej sprężynce na nim. Widać? O, było widać takie tutaj błyśnięcie. To ona się styka z tym i po prostu mamy przez to dźwięk. Dźwięk klawiszy, dźwięk alarmu. Także jak zgubicie, to wasz zegarek będzie sobie cichy. I teraz tak, nie wyjmujemy modułu w ogóle, absolutnie. Bierzemy sobie taki otwieracz telefonowy, bądź jakiś taki chudy śrubokręcik i tutaj to zapięcie po prostu wkładamy i o, widzicie, pach, odstrzeliło nam delikatnie, ono jest podniesione. Możemy sobie to podnieść jakimś sprzętem.
O, delikatnie odstrzeliło, więc możecie przytrzymać, bo to naklejka nieraz trzyma, a jak już kilka razy było to robione, to się to może tak dziać. I teraz tak ja sobie podważę jakimiś cienkimi tutaj moimi. O. Pamiętajcie, że jak macie nową baterię, to nie dotykamy jej, staramy się nie dotykać metalowymi. Czekajcie, bo ciężko się to robi przez telefon, naprawdę. Jeszcze czegoś takiego nie robiłem. Może sobie po prostu śrubokrętem to damy radę zrobić? Damy radę, bo już się podnosi powoli. O, nie było aż tak źle. O, nie musimy go wyjmować, żadnego modułu nie wyciągamy, tak jak też widziałem w jakichś... O, uszczelka mi wyszła. W jakichś poradnikach dziwnych. Nie, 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 nic z takich rzeczy. On może zostać w środku, bo potem mamy jakieś i pyłki, syfki na ekranie. A po co nam to? Dobra, tu mamy Renatę. Teraz tak, mam sobie tutaj... Czekajcie, bo muszę skoczyć po baterię. No i mam. Staram się tak za bardzo ich nie macać z jednej i drugiej strony, żeby nie łączyć tego plusa z tym minusem. No bo zawsze jakaś tam podobnież energia uchodzi. Zamykamy to po prostu w taki sposób. No, to od razu nam się zeskakuje. O, bo słychać kliknięcie. Musi to po prostu ten zatrzask wpaść tutaj. Widzicie, on jest tak skonstruowany. Pamiętajcie o sprężynce. No i teraz co? Ostatnia rzecz, jaką musimy sobie zrobić. Można użyć jakiś tego typu przyrządu ostrego z dwóch stron, ale ja wiem, że tutaj to nie będzie działało, bo chyba jest zbyt duży opór na moich szczypeczkach. I teraz tak, macie tutaj, coś wam pokażę tutaj taki, żeby to było widać, opisane AC. I to jest właśnie ten reset. W jedną z tych dziurek bliżej tego AC wkładamy sobie jakikolwiek, ja mam taki przyrząd gotowy, <laughs> który ma po prostu złączyć tą jedną z tych dziurek z plusem na baterii w taki sposób. O, czekajcie, musi to być dobrze wyostrzone. O, ja to tak robię. To tylko chwilę przytrzymujemy. I jaki powinien być efekt? Powinien być taki efekt, że mamy 12. Tak, zrestartowany zegarek, widzicie? No i to cała filozofia. Teraz chyba większą filozofią będzie spasować odpowiednią uszczelkę. Pamiętajcie, lepiej zrobić to sobie pomału, niż sobie ją przyciąć i mieć problem, że no woda będzie się dostawała do zegarka. Ona ma taki rowek, więc to nam to trochę ułatwi. Mówię, jak wam się przyklei do klapki, to lepiej ją odciągnąć z powrotem i wsadzić jeszcze raz. Czy to się zgadza? Czuję się jak jakiś naprawdę chirurg przez ten telefon oglądając to. No i dobra.
Jak składamy to, żeby ten miało kontakt z tą sprężynką, bądź żeby było czytelne tak jak jest, wiecie, napisy na zegarku, tak samo ta klapka jest czytelna po tej samej stronie. Przykładamy. O, zawsze śrubki próbują wyskoczyć, więc mówię to opakowanie to jest jeden z ważniejszych kroków, jakie <laughs> możecie zrobić. Po prostu będzie wam na pewno wygodniej. A szczególnie jak gdzieś sobie odstrzeli i nigdy jej nie znajdziecie, trzeba będzie zamówić drugą, a to nie jest już takie nieraz proste. No do takiego zegarka to jeszcze pół biedy, a gdyby to było coś rzadkiego, to sobie nie wybaczycie tego błędu <laughs> później. Można byłoby użyć magnetycznego śrubokręcika. No to jest taki mój chiński zestaw zegarkowy, on nie jest namagnesowany. No i muszę sobie tak radzić, jak sobie radzę, czyli po prostu wsadzać. Jeśli czujecie jakiś opór, to lepiej to wycofać, wsadzić jeszcze raz, żeby nie było. Zawsze warto zerknąć, czy nigdzie Wam tutaj ta uszczelka nie uciekła. Nie może ona wystawać, no bo to znaczy, że nie będzie dobrze nam uszczelnia. A widzicie, że skręciłem po jednej stronie z naprzeciwka i też nie na maksa. Najpierw sobie złapcie ten dekielek tymi śrubkami, tak jako tako z siłą, żeby nie pourywać też tych gwintów, a żeby też równomiernie z tą uszczelką, żeby ją potem równomiernie docisnęło. Generalnie zaraz, o widzicie, sobie poprawimy, podociągamy. No i tyle. Sprawdzamy, czekajcie, bo wraca moja żona, muszę przerwać nagrywanie. No jestem. Teraz sobie zobaczmy. Generalnie jest ok. I co? No wystarczy go sobie ustawić w prosty sposób i to by było na tyle. Niestety jest to moduł taki jednoprzyciskowy, którą my tu mamy 12:22. Akurat tu mamy z bani, przytrzymujemy trochę. Lightem przechodzimy, to jest miesiąc i tu dzień. Ojena, się rozpędziłem 10 dzisiaj. Ok, i tutaj poniedziałek. No i mamy, udało się bezproblemowo. Także to by było na tyle z tej wymiany. Mam nadzieję, że filmik będzie pomocny. Zostawcie coś po sobie. Zapraszam do subskrypcji. Dzięki bardzo i do następnego.